Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy protestanci, no są tacy, jacy są. Zrobili sobie bożka z tej swojej osobistej relacji z Chrystusem. Dlaczego to jest bożyszcze? A choć wydaje się to, jak żeśmy sobie wczoraj mówili, bardzo takie katolickie, osobista relacja z Chrystusem, takie tak. Ona jest ważna, ale nie w wydaniu protestanckim. W wydaniu protestanckim jest to diabelskie zwiedzenie, ponieważ jak pierwsze tworzą sobie, jak tutaj mówi pan, jak mu tu, to jest nowy i Jan Kubiak, tak? Janek Kubiak. Tworzą sobie relacje poza, poza Kościołem, czyli on, on i Chrystus, nikt więcej, nie słuchają nikogo. Czyli tak naprawdę nie wybierają Chrystusa, tylko znów Chrystus i ta relacja z Chrystusem jest tylko fasadą, tanią fasadą do tego, żeby za tą fasadą schować posłuszeństwo samemu sobie. Tak? I to widać, to posłuszeństwo samemu sobie, które idzie za, za wygodnictwem. Nik- nie słuchamy nikogo, żadnych sakramentów, żadnych księży, jesteś zbawiony, jesteś święty, czyli po prostu już jestem, koniec. Jestem i koniec. Nikt mi tego nie zabierze, jak tu za chwilę sobie odsłuchamy pana Kubiaka, tak? Ja już jestem, nie? Czyli to jest ludzkie, cielesne, antychrystusowe, antybiblijne i antyrelacjon w relacji z Chrystusem, czyli głoszą osobistą relację z Chrystusem, ale sposób, w jaki ją budują, jest przeciw tej relacji z Chrystusem. Dlaczego? No właśnie. Będzie tutaj definiował nam yy, pan Kubiak, że już jest święty, nie? Nieutracalnie zbawiony, nie może utracić zbawienia. To sobie wysłuchajcie, to troszkę streszczę, tu sobie przesłuchamy trochę. I mówi w jednym momencie, nie, że już jak masz tą relację z Chrystusem, to już jesteś święty, to o tobie mówi Bóg, nie? Czyli On już jest. O! Panie Kubiak, Chrystus mówi w Ewangelii, żebyśmy się stawali, abyśmy się stali nienaganni, bez zarzutu, tak? Mamy się stawać świętymi, mamy się starać o świętość. Występuje tutaj przeciwko strachowi. Oczywiście święty Paweł pisze, z drżeniem i bojaźnią zabiegajcie o własne zbawienie, tak? A więc y, mamy y, mieć bojaźń Bożą. Taka postawa, jaką serwuje nam tutaj pan Kubiak, zresztą nie tylko on, ale za nim cały protestantyzm. Ja już jestem święty, nieutracalnie zbawiony, nieutracalnie sprawiedliwy, e, prawda? I już niepokalanie poczęty, bez, praktycznie bez grzechu, jest w głębokiej sprzeczności z postawą bojaźni. Tak? A więc gadają jak na, na, yy, Katarynki, relacja z Chrystusem, osobista relacja z Chrystusem, tak? Tylko że postawę, jaką przyjmują względem Chrystusa w oparciu o swoje własne zrozumienie, jest głęboko sprzeczne i uderza w relację z Chrystusem, bo relacja z Chrystusem buduje się na kolanach. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu, tak? I święty Jakub nam mówi, zamieńcie radość w płacz, w smutek, tak? Mamy się upokorzyć, e, prawda? A protestant, no ja już jestem święty, ja już jestem sprawiedliwy, nieutracalnie zbawiony jak ten celnik. Czyli ta relacja z Chrystusem jest tylko prymitywną, lucyferską fasadą, którą się posługują, albo inaczej, którą Lucyfer się posługuje, żeby zaciemnić protestantom oczy i wbić ich w postawę przed Chrystus, w postawę względem Chrystusa, która jest antypostawą, bo jest postawą pychy, wyniosłości i takiej y, zadufania. Ja już jestem. Jeśli stoisz, bacz, byś nie upadł, ale tego na, na to nie ma miejsca w protestantyzmie, takim jak tu Kubiak nam nasz przedstawia. Nie, on już jest, Cyrikas też już jest, Kurylas też już jest. A jak upadnie, no dro, upadnie, upadł, wsio rawno, on już jest. O, nie ma miejsca w tej postawie na nawrócenie ku zbawieniu. Siódmy rozdział drugiego listu do Koryntian. Więc dostrzegacie tutaj ten, to szataństwo? Relacja z Chrystusem, relacja z Chrystusem, relacja z Chrystusem. W oderwaniu od Kościoła, skazani na samych siebie, na własne zrozumienie e, Słowa Bożego, przyjmują postawę, która tak naprawdę nie jest relacją z Chrystusem, ale stawia nas w opozycji do Chrystusa. Bóg pysznym się sprzeciwia. Nie ten, który tam się, faryzeusz, który się tam stawia przed Bogiem, nie, ja już jestem taki, nie, to robię, tamto robię, został usprawiedliwiony. A właśnie w takiej pozycji staje protestantyzm. Panie Boże, że jestem święty, nieutracalnie sprawiedliwy, nieutracalnie zbawiony, ja już jestem. O. Nie? Bo se tam klepnął formułkę, zawołał do Jezusa i już jest. Uh-uh. Głosicie relację z Chrystusem, ale postawę, jaką przyjmujecie, jest antyrelacją z Chrystusem, jest ucieczką od Chrystusa, jest odejściem od Chrystusa, jest stawianiem się przed Chrystusem w pozycji odrzucenia. Nie ten odszedł od sprawiedliwiony.
Idźcie precz ode mnie, nie znam was, bo stajecie poza Kościołem, poza ciałem Chrystusem, poza prawdą Chrystusa. I w pysze. Dobra, oddam tutaj słowo. To tak troszkę wcześniej, ale tradycyjnie, jak tak pokażę, to od tego momentu.
Miała ona siostrę zwaną Marią, która usiadła u nóg Jezusa i słuchała Jego słów. A Jezus jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczysz się i martwisz o wiele spraw, ale jedno jest potrzebne. Maria wybrała dobrą cząstkę, która nie będzie jej odebrana.
Summer sausage is a semi-dried, Great tasting.
A tutaj mam reklama.
Smoky flavor. Tang. Got it right here. You gotta feel it.
Odebrana. Zbawienia nikt nie może ci odebrać. Ani papież, ani ekskomunika, ani dekret, ani nic.
Dobra, a samemu można się go pozbawić? Dziesiąty rozdział listu do Hebrajczyków, panie Kubiak. A mój sprawiedliwy z wiary żyć będzie, jeśli się cofnie, nie upodoba sobie duszę moja w nim, tak? Rozumiesz to, jak czytasz? Mój sprawiedliwy, czyli Chrystus tego kogoś uznaje za swojego sprawiedliwego. I za tego sprawiedliwego uznaje za tego, który żyje według wiary, tak? Który żyje z wiary, a jednak może się cofnąć. Nie upodoba sobie moje serce w nim, taki też będzie zbawiony? Nie, bo jest napisane, że odstępcy idą na zatracenie. Odstępcy od czego? Od wiary. A więc od, od wiary można odstąpić. Będziesz tutaj lał wodę, że oni nigdy nie uwierzyli. A więc skoro nigdy nie uwierzyli, to od czego odstąpili, jak nigdy naprawdę nie mieli wiary? No ale to są takie właśnie protestanckie dyrdymały, które Lucek im wbija do głowy, a przez nich zwodzi innych.
Nic, bo daje je tylko Jezus Chrystus. I jak On daje, to daje
Tak, daję. Daję, ale ja je mogę stracić. Przechowywujemy ten dar w glinianych naczyniach, panie Kubiak, a nie w antyatomowym bunkrze, gdzie jest pewniak. Święty Paweł ci o tym pisze. A ty przedstawiasz zbawienie, jakbyś już miał pewniaka w przeciwatomowym bunkrze pięćset metrów pod ziemią, nie? No nie. Święty Paweł pisze, że masz to w doniczce z glinianej.
Nic, bo daje je tylko Jezus Chrystus. I jak On daje, to daje na wieki wieków. Amen. I nie
Tak, tak, On to daje i nigdy tego nie cofa. Kładzie na stół. Masz. Tylko jestem zobowiązany współpracować z tym i w, ja mogę to odrzucić w pewnym momencie. Nie, że On mi zabierze. Ja się pozbędę, dlatego do Hebrajczyków jest napisane: nie pozbywajcie się łaski Bożej. Nie to, że Chrystus, uważajcie na to, żeby wam Chrystus nie odebrał łaski Bożej, bo On tego nie zrobi, tylko nie pozbywajcie się łaski Bożej. Tak? To czytaj Słowo Boże. Ja wiem, że je czytasz, tylko że czytasz po swojemu i pod siebie, a nie według Chrystusa i pod Chrystusa. Bo jesteś w oderwaniu od Kościoła. Idziesz za sobą samym, tak jak cały protestantyzm.
wieków. Amen. I nie możesz go utracić. Nie możesz go utracić. Jeśli narodzisz się na nowo w Chrystusie Jezusie, nie możesz utracić zbawienia.
O.
Jezus powołuje cię dalej, abyś za Nim szedł, abyś za Nim podążał w pewności tego zbawienia. Katolicy niestety są tak nakręceni, że oni
W pewności zbawienia, a gdzie to masz napisane? Bo święty Piotr w pierwszym rozdziale pisze, że Chrystus nas zrodził do żywej nadziei. Święty Paweł w ósmym rozdziale do Rzymian pisze, że w nadziei jesteśmy zbawieni, a ty mówisz o pewności zbawienia. A gdzie to jest?
robią rzeczy właśnie ze strachu, a to jest bzdura. Albo
Katolik nie robi rzeczy ze strachu. Mówiłem ci wczoraj, to ci powtórzę. Jest miłość i obowiązek. Tak? Miłość nakłada na nas pewne obowiązki. Jeżeli ty se żyjesz miłością, która cię zwalnia z jakiegokolwiek obowiązku, to to jest tylko miłość twoja własna, miłość twojej pychy i lenistwo. Bo miłość Chrystusowa i prawdziwa miłość przez duże M nakłada na człowieka obowiązek. To jest tak, jak ja bym się ożenił, tak mam żonę, powiedział jej w dniu ślubu, że cię kocham i na, nie chodził do roboty, nie dbał o dzieci, nic nie robił. No przecież ja ci powiedziałem w dniu ślubu, że cię kocham. Zawołałem, kocham cię, nie? I nic nie robił. I ona by mi powiedziała, to wiesz co, no ja ci też powiedziałem, że cię kocham i kompletnie nic nie robić, ani garka nie umyć, ani nie ugotować, ani nie iść do pracy. No, no po co? No po co? No przecież powiedziała mi, że mnie kocha, ja powiedziałem, że się kochamy i koniec.
To nie jest miłość. To, co przedstawiasz, to jest y, gadanie o miłości na poziomie hipisowskich ćpunów, którzy więcej ćpali niż cokolwiek robili. To jest twoja miłość do Chrystusa. To nie jest miłość Chrystusowa, to nie jest miłość do Chrystusa, to jest miłość własna do siebie samego, do swojego lenistwa, do swojego właśnie zwolnienia się z obowiązku. Jaki obowiązek? Katolik kocha, katolik wie, że miłość jest wymagająca, nakłada obowiązki i spełnianie obowiązków wynikających z miłością jest dowodem na to, że się kocha. Dzień po dniu, tak? Dzień po dniu mąż idzie do pracy, dzień po dniu żona gotuje, tak? Sprząta, też pracuje i to jest to codzienne okazywanie sobie miłości. Właśnie wypełniając obowiązki wypływające z miłości. A ty jakie obowiązki spełniasz, które wynikają z miłości względem Chrystusa? Nic, tylko lejesz wodę i walisz bony w fotel. Tak? No bo nic nie trzeba robić, już jesteś, nie? Nie myl wypełniania obowiązków ze strachem. Poza tym lęk też jest i odpowiedzialność jest. Jeśli czegoś nie zrobisz, to ponosisz konsekwencje. Ty se żyjesz bujaniem w obłokach o miłości, właśnie jak takie ćpuny lat sześćdziesiątych hipisy. Miłość bez żadnych obowiązków, miłość bez żadnej konsekwencji. Czy, czy robisz, czy spełniasz obowiązek, czy nie spełniasz, kocham, oj, już jesteś. Tak? Nie ma miłości bez obowiązku, nie ma miłości bez konsekwencji, nie ma wypełniania obowiązków wynikających z miłości bez konsekwencji. Zarówno wypełnianie obowiązków, jak i niewypełnianie obowiązków, które wypływają z miłości, mają ze sobą konsekwencje sięgające wieczności. Jeżeli wypełniamy, konsekwencją jest zbawienie. Jeśli olewamy, no to konsekwencją olewania tych obowiązków, które wypływają z miłości, jest potępienie. Krótka piłka. Dobrze, moi drodzy, nie chcę przedłużać, na tym zakończymy sobie, ale pułapka pana Kubiaka jest ogromna. To nie jest relacja z Chrystusem, to jest relacja z samym sobą. To, co głosi pan Kubiak, jest ładnie brzmiące, ale w gruncie rzeczy w istocie jest antychrystusowe. Anty jest wbrew relacji z Chrystusem. Tam nie ma relacji z Chrystusem, tylko z sobą, względem samego siebie. Chrystus jest tylko fasadą. Pozdrawiam.